Siema koty, korzystając z dwudniowego zgrupowania w Białej Podlaskiej, robimy Q&A z naszym najlepszym strzelcem Oskarem Majdą. Przywitamy uczestników tego wydarzenia. Siema Oskar.
Siemano.
I mamy tutaj doktora Cygiego z Wisconsin.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Tutaj mamy sprzęcik. O, pokażę Wam. Sprzęcik, który będzie dbał o to, że naprawdę każde pytanie będzie w 100% wiarygodne.
Wszystko jest legalne, wszystko jest pod nadzorem, więc zaczynajmy.
Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Mecz u siebie czy mecz na wyjeździe?
Mecz u siebie zdecydowanie. Lepsza atmosfera, super kibice.
Jest dobrze.
To, co łatwe, mamy już za sobą, teraz troszeczkę trudniejsze. Powiedz nam, czy naturalna czy sztuczna murawa dla Ciebie jest bardziej odpowiednia, na której lepiej się czujesz i na której wspominasz, że naprawdę grałeś lepsze mecze?
Dla mnie oczywiście bez różnicy, zawsze gram super mecze. Czy jest to boisko naturalne, czy sztuczne. Oczywiście preferuję bardziej naturalne, no bo jest to zdrowsze dla kolan i ogólnie lepiej się tam czuję.
Co na to, profesor?
Zgadza się, wszystko elegancko.
Że lecimy z pytaniem numer 3, zostajemy w tematyce meczowej. Dzisiaj gramy mecz o 18:00, także powiedz nam, Majdi, czy dla Ciebie mecz przy sztucznym świetle jest ok, czy wolisz grać za dnia?
Szczerze powiedziawszy, atmosfera na pewno jest lepsza przy sztucznym świetle. Czuję się wtedy, że naprawdę gramy ten mecz. No i uważam, że no, sztuczne światło jest ewentualnie lepsze.
Profesorze?
Z tym ewentualnie się trochę pogubił, <laughs> ale jest w porządku.
Okej, pytanie numer 4. Wiemy, że jesteś napastnikiem, ale też naprawdę jesteś zawodnikiem drużynowym, lubisz swoich kolegów, grasz z nimi zespołowo, także powiedz nam, bramka czy asysta?
No kurczę, ciężko powiedzieć, bo staram się grać zawsze dla zespołu.
Ej, spokojnie. Tu coś jest nie tak.
Coś jest nie tak? Prosimy o szczerość i wiarygodność, bo naprawdę krótkie pytanie, krótka
O, chwilka, chwilka.
Dobra, okej.
odpowiedź.
Proszę podać rękę.
Okej.
Rękę, rękę.
Puls.
O, spocona, spocona. Proszę powtórzyć pytanie.
Okej. To odpowiem krótko. Bramka.
Bramka, bramka.
Panie
Też tak mi się wydaje, bo Majdi to jest jednak napastnik z krwi i kości, także brameczka. A jeżeli jesteśmy przy bramkach, to powiedz nam wprost, bo tutaj krążą takie różne słuchy. Tapin do pustaka, czyli tak zwana padlinka, czy wykorzystany rzut karny?